Co nosi na swoim nadgarstku najlepszy freak fighter w Polsce Amadeusz Ferrari?
Zaraz będzie wymiana. Czają się na siebie zawodnicy. Co za
Dziś zegarek człowieka, którego pewność siebie przewyższa innych. Amadeusz Ferrari to kontrowersje, prestiż i zero hamulców, a jego zegarek to genialny Cartier Santos. To nie jest zegarek dla kogoś, kto nosi kroksy do garnituru. To jest kawał historii. Louis Cartier stworzył pierwszy model dla Santosa Dumonta w tysiąc dziewięćset czwartym roku, czyli zanim twoja babcia nosiła jeszcze zegarek. Zegarek ten jest wykonany ze stali nierdzewnej, ma charakterystyczną kwadratową kopertę z widocznymi śrubami, zaokrąglone rogi, szczotkowaną powierzchnię i polerowane detale i koronkę siedmiokątową z syntetycznym spinelem. Tarcza srebrna opalizująca, rzymskie cyfry i niebieskie wskazówki w kształcie miecza. Wygląda jak coś, co mógłby nosić James Bond, gdyby był influencerem, albo Amadeusz Ferrari, czyli prawie to samo. Cartier bawi się swoimi zegarkami. System Quick Switch pozwala Ci na zmianę paska w pięć sekund bez śrubokręta i bez tutoriala na YouTube, a system Smart Link pozwala Ci regulować bransoletę bez chodzenia do zegarmistrza. A w środku automat kaliber osiemnaście czterdzieści siedem M C, którego rezerwa chodu wynosi czterdzieści dwie godziny, czyli jeżeli zapomnieć go na jeden dzień, dalej będzie chodzić, choć szczerze, kto by nie chciał nosić go na co dzień. A jeśli chodzi o cenę tego zegarka, to wynosi ona trzydzieści tysięcy polskich złotych, natomiast moja ocena tego zegarka to będzie solidna dziewiątka, bardzo fajny zegarek. Daj znać w komentarzu, czy uważasz, że Ferrari trafił w dziesiątkę, czy to bardziej przerost formy nad treścią. A teraz...